Ale jeżeli wracamy po 7 latach do pracy, to też nie oczekujmy cudów. To jest bardzo częste, tak, to jest bardzo częsta sytuacja, kiedy mamy wracający po wielu, wielu latach.
Okej.
Po pierwsze, miejmy świadomość, że ta organizacja przez takie 7, 10, 11 lat musiała się zmienić.
No, tym bardziej teraz, to myślę, że 2 lata to już jest dużo.
Tak, dokładnie. Więc jakby oczekiwanie, że wrócę dokładnie na to samo, ale znowu za lepsze pieniądze, no to to gdzieś mija się z sensem, tak?
Mhm.
I z jakąkolwiek logiką, bo tak się nie da. Nie da się po 7 czy 11 latach też oczekiwać od pracodawcy, że tam się nic nie zmieniło. Dobra, może wracasz do pracy i w międzyczasie zrobiłaś kursy z tego nowego, co było i przychodzisz faktycznie z kompetencjami i to nowymi.
Mhm.
Może tak być, ale niestety bardzo często jest tak, że ja spotykam się z mamami, których lata nie było.
Mhm.
U nich się nic wiele nie zmieniło, a one wracają z takim poczuciem, ale mnie się należy.